Po co rozbudowane pozdrowienie? Następny list do mnichów zaczyna Ewagriusz w taki sposób. Będzie teraz długi fragment. Niech będzie pochwalony Bóg, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który napełnił nas błogosławieństwem w Jezusie Chrystusie, naszym Panu, i umocnił nas, którzy zachwialiśmy się przez wiarę w swego Syna, i podniósł nas, którzy upadliśmy przez swoją śmierć, i uwolnił nas z ubóstwa i uratował z rąk gnębicieli, posyłając z nieba swojej świętości Chrystusa, naszego Zbawcę, ożywiciela naszych dusz, i dał nam otwartość w Nim przez to, że zwyciężył wszystkie sprzeciwiające się nam moce, mówiąc: miejcie odwagę, jam zwyciężył świat. I wyrzucił z nas szatana przez swoje święte przykazanie i otworzył nam bramę do życia i wskazał nam drogę przykazań, to jest sam stał się dla nas drogą, według tego, co rzekł, ja jestem drogą, abyśmy do Niego i przez Niego podążając otrzymali poznanie godnej uwielbienia Świętej Trójcy. Można powiedzieć długie pozdrowienie. Myślę, że się wielu nam kojarzy z początkiem listów świętego Pawła, ale tak właśnie do siebie też pisali na wzór świętego Pawła mnisi. Po co takie rozbudowane pozdrowienie? Myślę, że jest ono ogromnie ważne, bo w krótkich, zwięzłych słowach, mimo że mogą nam się wydawać one męczące, nużące, czy nawet osłuchane, że w nich jest zawarta cała esencja tego, w co wierzymy i tego, po co żyjemy. Przynajmniej co jakiś czas warto sobie to uświadomić, pozwolić temu słowu nad sobą wybrzmieć. Nawet jak wszystkiego od razu nie pojmujemy, to jeżeli rzeczywiście idziemy za Panem Bogiem, jeżeli pogłębiamy poznanie Pana Boga, to każde zdanie, które tutaj jest wypowiedziane, każde słowo, ono ma moc rozradować nasze serca i na nowo nadać sens naszemu życiu. Może szczególnie wtedy, kiedy jesteśmy jakoś zagubieni i budzą się w nas wątpliwości, czy takie życie, jakie prowadzimy, ma jeszcze sens.
Takie słowa, takie rozbudowane pozdrowienie służy naszemu utwierdzeniu. Pozwalajmy wybrzmiewać takiemu pozdrowieniu nad naszym życiem.